Taką jedną historyczną rzecz chciałem wyciągnąć. Tomek Kłos u nas w studiu był chyba miesiąc temu i, i mamy tak, taki punkt programu Historia jednej fotografii. To dzisiaj dla pana Michała będę miał jedną fotografię, bo ona też może być takim przyczynkiem do pewnej dyskusji a propos tego, że yy, w sumie w naszym... A to może najpierw pokażmy to yy, zdjęcie. A, no właśnie.
Hmm.
E, pa, pa, pamięta pan, co to, co to się działo. A ile, ile to była pana praca nad tym, żeby polska reprezentacja pozyskała no, ciekawego gracza?
No, Roger to w swoim czasie był na swojej pozycji yy, fascynujący zawodnik i w klubie, i w reprezentacji. Ile mojej pracy? No myślę, że tu Jurek Engel, ówczesny selekcjoner, bardzo dużo też zrobił.
Mhm.
Yy, przede wszystkim jeśli chodzi o Olisadebe, bo to był pierwszy też nasz rodzynek.
Tak, to był właśnie pierwszy taki...
Tak, ale potem jeśli chodzi o Rogera, no też zespół ludzi nad tym pracował i to był początek. No teraz, teraz już nie ma nic dziwnego, że mamy zawodników, którzy yy, przychodzą jakby z zewnątrz, wychowywali się w innym kraju, ale na tamte czasy to był pewien, pewna nowość.
Dostał w kwietniu dwa tysiące ósmego roku y, paszport.
Prezes tutaj troszkę skromny jest. Ja powiem, że to jest duży, duży udział, no jak najbardziej, jak najbardziej prezesa.
Mhm.
Duży udział jest też trenera Beenhakkera, bo on go chciał, bo jeżeli trener Beenhakker ówczesny, który gdzieś tam na pewno wiercił dziurę między innymi prezesowi i pewnie gdzieś tam w
Mhm. Mhm.
No tak, tak było faktycznie.
ministerstwie,
Dlaczego wspomniałem o Engelu? Dlatego, że Jurek Engel był pierwszy, który przekonał
Mhm.
prekursor.
prekursor z Olim, Olisadebe.
Tak, no.
I ja nawet czasami żartem mówię, a może nie żartem, że Emanuel Olisadebe zrobił dla walki z rasizmem w Polsce więcej niż różne organizacje, plakaty, hasła i tak dalej.
Mhm.
No po prostu ja widziałem, jak to się do, rozwijało, że najpierw rzucano bananami, robiono głupie okrzyki, a potem wszyscy go kochali.
Mhm.
A Roger to już był jakby, rzeczywiście Tomek ma rację, że, że Leo, Leo wiercił, się, wiercił dziurę w brzuchu i wówczas dzięki pomocy dużej Michała Kleibera, profesora Michała Kleibera, doradcy pana prezydenta Kaczyńskiego, wielkiego fana sportu, świetnego tenisistę, męża Teresy Sukniewicz, wybitnej naszej lekkoatletki.
Kolej, kolejny etap, kwiecień dwa tysiące ósmy rok. Y mhm.
I Michał przekonał prezydenta, pan prezydent zresztą też bardzo prosportowy, e, prosportowa osoba. E, nie było wielkich, wielkich problemów.